Dzień dobry, uszanowanko.
Cześć.
Kolejny...
Bardzo miło was widzieć, w sensie kamerę, ale wiemy, że tam jesteście.
Tak. Tak. I mamy dzisiaj bardzo fajny odcinek. O bardzo fajnej postaci, właściwie takiej dość nieznanej, co nie?
Tak, takiej, która się pojawia, znika, na początku jej nie ma, na końcu jej nie ma, ale jest w środku.
Tak. I zazwyczaj nie ma o niej ani kazań, ani zbytnich dużych rozważań, a będzie to bohater Księgi Hioba. Elihu.
Dokładnie tak.
<laughs>
I chcielibyśmy zacząć od zadania wam pytania.
Tak jest. Słuchajcie, chcielibyśmy się was zapytać i żebyście nam odpisali w komentarzach. Czy mieliście kiedyś takie doświadczenie, że w waszym cierpieniu zauważyliście jakieś plusy? W takim sensie, że ten moment, w którym cierpieliście, był trudny, ale po przeżyciu tego cierpienia i po jakby rozważeniu go tak jakby wstecz, to czy stwierdziliście, że to cierpienie było okej, że ono coś rozwinęło, że ono coś poprawiło, że ukierunkowało was może w dobrą stronę.
Że coś wam dało.
Czy mieliście kiedyś jakieś plusy związane z tym, że kiedyś cierpieliście?
Tak, dajcie znać. To jest trudny temat. Jesteśmy w stanie to zrozumieć.
Bardzo trudne.
Znamy.
Możecie napisać personalnie albo ogólnie, jakie macie podejście do tego.
Tak, możecie napisać, że na przykład kolega kolegi tak miał i wtedy to nie będzie, że wy tak mieliście.
O. Albo w jednym z kościołów afrykańskich, na pewno nie naszym. <laughs>
<laughs> Dokładnie, więc zapraszam was do sekcji komentarzy. A teraz będziemy czytać fragment rozmowy, a raczej wypowiedzi Elihu z 33 rozdziału Księgi Hioba od wersetu 14. Bóg bowiem mówi raz i drugi, ale człowiek tego nie dostrzega. We śnie, w nocnym widzeniu, gdy twardy sen spada na ludzi, w czasie drzemki na łóżku, wtedy otwiera ucho ludzkie i pieczętuje ich pouczenie, aby odwieść człowieka od złego czynu i zabrać od niego pychę. Powstrzymuje on jego duszę od dołu, a jego życie chroni przed śmiercią od miecza. Karze go też cierpieniem na jego łożu i bólem we wszystkich jego kościach. Także jego życiu obrzydza chleb, jego duszy przysmaki, a jego ciało niszczeje nie do poznania, a wystają jego kości, które nie były widoczne. Jego dusza zbliża się do grobu, a jego życie do niosących śmierć. Jeśli będzie przy nim jakiś anioł, pośrednik, jeden z tysiąca, aby oznajmić człowiekowi jego powinność, wtedy zlituje się nad nim i powie: wybaw go od zejścia do dołu, bo znalazłem okup. I jego ciało odzyska dziecięcą świeżość, wróci do dni swojej młodości. Będzie się modlił do Boga i on przyjmie go łaskawie. Ujrzy jego oblicze z radością i przywróci człowiekowi jego sprawiedliwość. Spojrzy na ludzi i jeśli ktoś powie: zgrzeszyłem, wypaczyłem to, co prawe i to nie było dla mnie korzystne, on wybawi jego duszę od zejścia do dołu, a jego życie ujrzy światło. Wszystko to czyni Bóg z człowiekiem kilkakrotnie, aby odwrócić jego duszę od dołu i aby był oświecony światłem żyjących.
Na samym początku dobrze jest nakreślić trochę kontekstu, bo Elihu jest bardzo ciekawą postacią.
Tak. Tak.
Elihu jest jakby czwartą postacią mówiącą coś do Hioba. I to jest bardzo ciekawe, bo Elihu jest młodszy niż trzech przyjaciół Hioba. I w ogóle czeka on, aż oni wszyscy skończą.
Na swoją kolej, nie? Tak.
Tak, na swoją kolej.
Oni są starsi, mądrzejsi, prawda?
A właściwie nawet to czeka w taki sposób, że chciał coś ciekawego usłyszeć. Może w takim... Odnosi się wrażenie, jakby Elihu czekał na coś mądrego. Ale w końcu wstaje i mówi: jesteście ode mnie starsi, parafrazując oczywiście, jesteście ode mnie starsi, myślałem, że usłyszę od was coś mądrego. Ale teraz zostawcie uszu, będę was uczył.
Tak.
Uszu. I Elihu zaczyna mówić bardzo ciekawe rzeczy, bo jest to naprawdę niesamowite, co mówił, ale żeby najpierw, zanim zaczniemy mówić o tym, co on mówił, to
Warto jeszcze powiedzieć, że on jako jedyny z tej czwórki rozmówców, tak, radzących rozmówców Hioba, nie został w ostatnich rozdziałach wezwany przez Boga po to, aby złożył ofiarę albo aby Hiob się o niego modlił.
radzących. Tak jest.
Mamy tam poprzednich trzech przyjaciół, ale o Elihu nie ma ani widu, ani słuchu.
Ani słowa. I to Elihu jest bardzo ciekawą postacią, bo nie zapowiada się, żeby on tam był, a potem nie zapowiadało się, żeby został, nie?
Żeby został tak jakby. <laughs>
Żeby też tam, że go tam nie było. I to jest ciekawe, bo Elihu jest taką postacią, która przedstawia bardzo ciekawą tezę. Tylko to jest niesamowite, że Bóg z jednej strony nawet nie mówi, że Elihu miał rację, ale z drugiej strony nie karci go.
Mhm.
I to jest bardzo ważne, żeby się zastanowić nad tym.
Wydaje się, że przynajmniej takim bezpiecznym podejściem do słów Elihu jest takie podejście, że warto je rozważyć, warto się nad nimi zastanowić, wyciągnąć z niego jakąś mądrość, bo właśnie nie został przez Boga skarcony.
Mhm.
Inaczej niż na przykład Elifaz, Bildad czy Sofar, no bo cytowanie ich słów jako mądrości może być takie trochę...
Mhm. Ciężko. Uważajcie, co cytujecie z Księgi Hioba.
Tak, no a potem Bóg mówi, oni w sumie kłamali na mój temat, więc...
<laughs>
<laughs>
No właśnie, ale jest bardzo ciekawy werset i są tam zapisane słowa Elihu. Aby odwieść człowieka od jego złej sprawy i aby odwrócić męża od pychy. Dla mnie to jest niesamowite, bo jakby Elihu mówi coś takiego, że cierpienie jakby jest zabezpieczeniem, które dopuszcza Bóg, żeby człowiek nie obrósł w pychę i nie zgrzeszył.
Mhm. Niejako Bóg może to cierpienie wykorzystać ku dobremu, prawda?
Tak jest.
Ochronić się przed czymś, co może być dla ciebie o wiele gorsze niż to cierpienie.
Mhm. Tak jest. No, tym bardziej, że Że widzimy właśnie, jak Elihu bardzo dobrze odnosi się do Hioba. W takim sensie, że on jest w ogóle jakby kroczący pomiędzy światami, tak to nazwę. Bo nie jest ani w bandzie przyjaciół, którzy oskarżają Hioba, a mówią, ty grzeszniku, ty na pewno coś zrobiłeś. Elihu tak nie mówi. Elihu nie ma takiego podejścia do Hioba.
Ale też nie jest tak typowo po stronie Hioba i nie krytykuje Boga, tylko właśnie mówi: Hiobie, ja rozumiem, możesz cierpieć, ale Pana Boga to ty zostaw.
To ty zostaw. <laughs>
<laughs> Bo on jednak jest tym sprawiedliwym i on wie, co robi.
Tak jest. I to jest niesamowite, bo jeżeli spojrzymy sobie na schemat tego, co mówi Elihu, to mówi w ten sposób, że najpierw zaznacza to, że się komuś powodzi. Co nie? Że człowiekowi, tak powiem, nie widać kości i tak dalej. Potem zaznacza to, że człowiek cierpi, wyschłe kości, a wręcz nawet umiera, że schodzi do dołu, nie? I po prostu to jest takie niesamowite, bo potem nastaje znowu czas, w którym ktoś znowu ma dobrze, znowu jest dobrze. I co ciekawe, jakiś anioł pośrednik <laughs> wchodzi tam do akcji i to wszystko się zmienia. Ale to przestudiujcie sobie już sami, porozmyślajcie nad tym. Ale patrzcie na to, jak Elihu w trafny sposób określa to, co się stało z życiem Hioba.
Hiobem.
Bo na początku samym widzimy, jak Hiob jest majestatyczny, dobry. W sensie on nie przestaje być dobry, ale po prostu jest bogaty, powodzi mu się.
Tak, ma wszystko, czego potrzebuje.
Potem Hiob wręcz jest chory na śmiertelną chorobę.
Traci wszystko, rodzinę, majątek.
Jest dosłownie, no właśnie, traci wszystko, wszystko co może, to traci, nie? A potem znowu Bóg daje mu to, co najlepsze. W dwójnasób.
I dla mnie właśnie ty wspomniałeś o aniele pośredniku, a tak jak powiedziałeś, nie będziemy się jakoś bardzo mocno w tym kontekście tutaj tym kontekstem zajmować. Natomiast zobaczcie tą drugą wypowiedź Elihu, którą przytaczaliśmy od wersetu 24, bo widzimy tam Boga, który w obliczu cierpienia człowieka, on jest z tym człowiekiem.
Mhm.
On jest blisko, nie porzuca tego człowieka, więcej, jest w stanie wyciągnąć go z tego cierpienia, nawet jeśli ten człowiek już nie ma na to nadziei.
Mhm.
Bo tak jak też Kuba wspominał, nie? Jest już tak blisko dołu, tak blisko śmierci, albo niemalże umarł, albo umarł, ale Bóg jest blisko, jest w stanie cię wyciągnąć stąd.
Mhm. Tak jest.
I te końcowe wersety właśnie mówiące o tym, że wtedy zlituje się nad nim i powie: wybaw go od zejścia do dołu, bo znalazłem okup i jego ciało odzyska dziecięcą świeżość, wróci do swojej młodości, będzie się modlił do Boga i przyjmie go łaskawie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc widzimy tutaj Boga w tej wypowiedzi Elihu widzimy Boga, który jest Bogiem naprawdę troskliwym, który...
Mhm. Pomimo tego, co się dzieje z danym człowiekiem w danym czasie.
Tak, on nigdy cię nie opuści. On nigdy cię nie opuści.
Mhm.
I Z perspektywy całej Księgi Hioba widzimy, że odpowiedzialnym za zło jest szatan, jego przeciwnik. I okej, jest to trudny temat, żeby zamknąć go w kilkunastu minutach, to nie ma tutaj żadnej możliwości. Natomiast jest pokazana taka koncepcja, w której Bóg nawet to cierpienie jest w stanie po pierwsze obrócić ku czemuś dobremu, a po drugie on w tym cierpieniu człowieka nie opuszcza.
Mhm.
Nigdy. I zawsze jest blisko tego człowieka i będzie chciał mu pomagać. I to jest piękna rzecz.
Mm. Tak, to jest niesamowite. Ogólnie to, co mówiliśmy, to jest bardzo fajne, jak się jeszcze dodatkowo doda do tego praktykę, nie? Bo ciężko, dalej jest ciężki ten temat, że Pan Bóg dopuszcza te cierpienie. No, jest ciężki, jest ciężki. Ale ja dostrzegam w tym pewną mądrość taką, że dlaczego w ogóle Bóg przez tego Elihu nam objawia to, że cierpienie czasami może nas od czegoś uratować. Od grzechu albo od pychy. No i wyobraźcie sobie taką sytuację, że doświadczacie czegoś złego. Finansowo wam nie idzie, emocjonalnie, wasi przyjaciele was zawodzą, rodzina umiera, a potem jeszcze przychodzi żona i mówi złorzecz Bogu i umrzyj. I patrzcie, co tam się dzieje. Jakby jest taka koncepcja, nie, bardziej, że jakby mi to pomaga, dlatego, że kiedy ja mam poczucie sensu cierpienia, to jest mi o wiele, wiele, wiele łatwiej je przeżyć i po prostu pokonać, nie?
To prawda. I w całej tej opowieści krótkiej, jakimś tam wyrywku, kilku słowach Elihu, chcielibyśmy podsumować właśnie takimi słowami, że Bóg w cierpieniu, którego doświadczacie, On jest obecny i będzie chciał wam pomóc.
Mhm. Mhm.
Bóg to cierpienie jest w stanie obrócić w coś dobrego. I to jest coś, co może być powiązane z tym, co Kuba powiedział teraz. A to może dodać nam takiego sensu, czyli czegoś, co w przyszłości, kiedy jakieś cierpienie będzie naszym udziałem, może spowodować, że łatwiej będzie nam je przejść. I
Można sobie jeszcze tylko tak pomyśleć, że Pan Bóg ciebie nie karze cierpieniem, tylko szlifuje.
może je wykorzystać.
<laughs> Może je wykorzystać.
Tak.
Aczkolwiek nie musi, bo to sprawa jest skomplikowana.
Tak, tak. Więc dzisiaj chcielibyśmy się pomodlić razem z wami o to, abyśmy w trudnych doświadczeniach, które niewątpliwie mamy, być może nie teraz, ale niechybnie nadejdą, abyśmy w tych doświadczeniach pamiętali o tym, że mamy kogoś, kto kocha nas nad życie i do kogo zawsze możemy uciekać. I to jest jedna rzecz, a druga rzecz, że zawsze w tym cierpieniu coś dobrego może z niego wyniknąć. Bóg jest w stanie zrobić cudowne rzeczy.
Mhm.
I módlmy się właśnie taką wytrwałość i wiarę. Teraz jest czas dla was. Po 30 sekundach będę się modlił.
Drogi Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty dałeś tyle mądrości w swoim słowie i za to, że możemy czytać te słowa i możemy napełniać się nimi. Proszę, dodaj nam odwagi w cierpieniu, dodaj nam zrozumienia, jeśli takowe jesteś w stanie znaleźć, ale też dodaj nam, Panie, takiego poczucia Twojej bliskości, abyśmy wiedzieli, że w tym, co przechodzimy, nie jesteśmy sami i abyśmy właśnie mogli ten ratunek zawsze wyczekiwać z Twojej strony, tego ratunku wyczekiwać zawsze z Twojej strony. I wierzę, że będziesz wykonywał i wypełniał te nasze prośby, bo Ty się o nas troszczysz i nie ma nikogo, kto kocha nas bardziej niż Ty. Amen.
Amen.
Dzięki bardzo za dzisiejszy zasilacz, który spędziliście razem z nami. Dzięki, Kuba.
Tak jest.
Było bardzo mi miło.
Dzięki. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i Biblię rozważajcie, ale także pamiętajcie, że skoro jesteście zasilani, to też wypadałoby być przedłużaczem tego zasilacza, więc zasilajcie.
Tak, więc zasilajcie innych.
I dobrego wieczoru, poranka, czy tam jedzenia. <laughs> Cześć, pa!
<laughs> Na razie.